Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Turle Games i witam was w kolejnym odcinku z Age of Empires 3. Pokonawszy konkurencję, Amelia jest gotowa kontynuować pracę, kiedy niespodziewane wydarzenia ponownie zmuszają ją do zmiany planów. No i tutaj kontynuujemy sobie naszą wyprawę.
Skończone. Gdzie moje pieniądze?
Dostaniecie je bez obaw. Gratuluję dobrej roboty. Zapewnienie stałych dostaw do tego przygranicznego fortu jest dla nas niezwykle ważne. Meksykańska armia znowu ruszyła.
Ba, chyba nawet już tu dotarła.
Wszyscy do fortu! Zabierzcie stąd swoich robotników.
Dobrze, ale ja zostaję tutaj.
Ta kocica umie drapać. <laughs>
Czy my się znamy?
Pierre Beaumont, tak mnie zwą. Meksykanie ścigali mnie aż tutaj. Teraz siedzimy razem w pułapce, nie? <laughs> Ale Pierre potrafi jeszcze mnie ocalić.
Ten Beaumont to jest taki trochę...
Meksykanie spróbują odciąć nas od dostaw. Oszczędzajcie surowce.
Tak źle mu z głosu pada. Ok, rozpoczynamy misję obrona fortu.
Regiment moich ludzi jest w drodze. Musimy utrzymać fort do ich przybycia.
Ok, Beaumont tutaj w ogóle nie wchodzi w rozgrywkę. Nie możemy.
Obawiam się, że niewiele tu znajdziemy surowców. Musimy polegać na szlakach handlowych. Jakie surowce mają być dostarczane do faktorii?
No to już jest moja kwestia. Na pewno nie doświadczenia, na pewno złoto. Bo chyba tutaj nawet zbytnio złota nie mamy.
Jeśli rozbudujemy nasz szlak handlowy o lokomotywy, przyspieszymy transport surowców.
Yes.
Ok, tu mamy drugi szlak handlowy, to złoto. Też rozwijamy. Ok, czyli co? No musimy mimo wszystko szkolić jednostki. Ok, przebicie ludzi Coopera za 15 minut.
Ready. I mean so.
Yes, I want. Lay on.
I'm ready. Right.
Dobra, jedziemy z kolejną faktorią. Są one nam potrzebne. Jedziemy tutaj w mięso.
Heil.
Chociaż żywność możemy sobie tutaj...
Dobra robota.
postawić.
Ready.
Pociągi dowożą surowce do fortu. Nasze faktorie nie mogą zostać zniszczone.
Tak jak mówisz. Jedziemy z kolejną faktorią ogólnie.
Yes. Avon.
Ok, atakujemy tutaj przeciwnika.
Lay on.
Czy możemy budować jakieś konkretne jednostki?
What is your command? Consider it.
Ok, na pewno jeszcze jedną faktorię tutaj sobie budujemy. Ok, faktoria z doświadczeniem nam zbytnio nie jest potrzebna.
Yes, I'll do it.
Więc teraz idziemy w żywność.
What can I do? I'm going there.
Tak, żywność żywnością, ale żywność to jeszcze nie wszystko. Musimy tutaj budować znacznie więcej. Tak. Strzelcy nam się tutaj przydadzą. Trzymamy złoto, żywność, złoto, złoto.
Commandment. E whiz. Ready. We wish.
Ok, atakujemy przeciwników. Póki co nawet nam dobrze to wychodzi. Ok, jest kolejna faktoria.
I'm ready.
No i skoro mam miejsce na jeszcze jedną faktorię, to oczywiście ją w tym momencie idziemy wybudować. Złoto złotem, nie posiadamy aż tyle drewna. W ogóle to jest bardzo mało zasobów, tak jak byliśmy tutaj poinformowani. Dobra, na pewno tak, tak, tak.
Heil.
Nie powiem, bo by się przydała tutaj na przykład fabryka.
Ready.
Tak, no do drewna, to już wiadomo. W pierwszej kolejności jak największa ilość mieszkańców do drewna. O, po 4000 żywności.
Yes. I wall.
No, musimy przetrwać to, łatwo nie będzie. Tak jak mówiłem, doświadczenie nam jest tutaj niepotrzebne. Możemy iść w drewno.
What is going now?
Robotnik robotnikiem.
I'll do it.
I'm ready. Right.
What is your command?
Cooper, gdzie jesteś?
I'll do it.
Tutaj. Okej.
Foster.
Reszta mieszkańców też oczywiście do drewna.
Ready. Foster.
Im więcej drewna, tym lepiej dla nas.
Commandment.
O, 300 sztuk jeszcze nam tutaj brakuje, ale to nic. Idziemy dalej w drewno.
Yes. Yes. Yes, I mean so.
Yes? Yes.
No i tego się trzymajmy.
Commandment? I mean so.
I'm ready. Consider it done. What is going now?
Okej, do czego ci robotnicy mogą tutaj się przydać?
I'm ready.
Chyba nie do wydobycia... Właśnie, nie do wydobycia złota. No proszę, tutaj jest wroga
Yes? To battle!
jednostka. Arsenał jeszcze do tego.
Ready.
Możemy go zniszczyć w sumie.
I wall.
Commandment? I wall.
Ready. Menaso. Yes.
Ready. I mean so.
Póki co, moim zdaniem jest warto sobie chronić ten fort.
Commandment.
Okej, tu nas atakują.
Ready. Imenaso.
Okej.
Yes. Recht.
Możemy wybudować sobie kolejny ratusz.
I'm ready. Attack!
Yes. Ready. E whiz.
Kurde, tutaj byłoby dobrze sobie te jednostki tutaj trochę wesprzeć.
Yes?
Ready. Commandment. Imeniso. Ewol.
A przede wszystkim doszkolić sobie jednostki. Bo mamy ich zdecydowanie zbyt
What is your command?
mało.
I'll attack.
Ready. I wall. Commandment? Avon!
Piękne trafienie, ale to jeszcze nie wszystko. Ok, atakujemy budynek arsenału. A ja się z resztą postaramy rozprawić.
I'm ready.
Commandment. Ius.
No, piękne trafienia. O, trzech jednym rzutem. Myślę, że trochę się z nimi tutaj rozprawimy, zanim dobrze podejdą.
Yes. I mean so.
Dobrze by było. Dobra, 8. Więc tą tutaj resztę sobie tutaj wrzucimy.
Yeah, I'm going now. Right, I'll do it.
Ok, mamy jeszcze jeden budynek arsenału.
What is your command? I'm ready.
Musimy się z nim mimo wszystko rozprawić.
Attack! To battle!
Yes.
Kurde, sporo ich tutaj jest.
Come wait. Iwis. Avos. Iwis. Yes. Above.
I'm ready. I'll do it. Going now. Do attack!
Atakujemy.
I'll attack.
O kurka, tutaj ich jest.
Commandment?
Trochę dużo ich tutaj jest.
Yes. Yes. I wall. Leon!
Yes. Iwis.
Brakuje nam tutaj zdecydowanie jednostek. Nie wiem, złoto w złoto.
Commandment?
What is your command?
Okej, rozprawiamy się tutaj z pojedynczymi jednostkami, jakimi są właśnie chłopi.
Iwol.
Dobra, złoto. Będzie miejsce? By postawić farmę.
Recht.
Coś się znajdzie.
What is your command?
Commandment. Richt.
I'm ready. Consider it done.
Ready. Ewis.
What is your command? Attack!
Okej, z chłopami musimy sobie jakoś poradzić.
What is your command? I'll attack. Attack.
Im bardziej chłopów wykończymy, tym lepiej dla nas.
I'll attack. Commandement.
Leo!
I'm ready. Attack. I'll attack.
Yes. Imeniso. Ewol. Ready.
Yes, Ewol. Ready. Commandment. Yes. Ready. Yes. Ready.
Niedobrze, bo sobie zbytnio tutaj widzę nie radzimy. Okej, tu na pewno idziemy. No tutaj się z nami rozprawili.
Yes. Avance! Ewes! Avance!
Yes. Forster.
Yes, I'm ready. What can I do? I'm going now.
Ready. Yes.
Okej, trochę nas tutaj, że tak można powiedzieć, zmiażdżyli.
What is your command? Going now.
Musimy zrobić sobie jednostki,
Yes. Forster.
by móc znowu
Yes.
na nich ruszyć.
I mean so.
Tu zdecydowanie by się nam przydała konna. Ja już nie wspomnę o działach, które i tak naprawdę bardzo dużo nas tutaj kosztują. 8. Tak, dwójka jeszcze nadciąga.
I'm ready. I'll do it.
Moi ludzie są już blisko.
What is your command?
Wytrzymajcie jeszcze chwilę.
Consider it.
Widzę końcóweczkę i powinni za chwilę oczywiście się tu pojawić.
Yes.
Żadnych dział niestety nie mamy. O, 500 sztuk. 350. No, jedno możemy sobie wyprodukować. Na więcej mnie nie stać na tą chwilę. Ale mimo to i tak
Aye. Tiljere.
mamy dychę komplet. Mamy dychę komplet. No i tutaj jeszcze kwestia ulepszeń. Ale widzę, że nie mamy... O, tu ostro się dzieje. Ostro z drugiej strony. 15 sekund do przybycia wsparcia.
Right. Attack! I'll attack. Right. Attack!
O, tu muszę powiedzieć, że to jest konkretna odsiecz.
Ready.
No, teraz możemy tutaj zadziałać
Yes. I wall. I mean so.
Yes.
z taką siłą.
Imenso. Iwes.
Jak najbardziej.
Yes. Richt.
My tutaj rynku nie mamy, zauważyłem.
Commandment. Leon! I wall. Iwis.
Atakujemy inne budynki.
Avanza! Avanza! Ready. Avance!
Commandment. Avance.
Yes. Ready. Leon!
Ready. US. Yes. Avance!
Yes. Ewes.
Yes.
No to musiałbym przyznać, że byłby problem pokonać tych przeciwników.
I'm ready. Right. Attack!
Ready. Ewes.
A póki żyją osadnicy, to jest tutaj bardzo duży problem.
I mean, sir.
Ready.
Heil.
Heil. Ready. Tillier. Commandment.
Ready. Ewol. Imeneso. Commandment. Richt.
Okej, arsenał. Nie wiem, czy nam się przyda, ale wybudujemy.
Yes.
Pozostałe jednostki, które w tym momencie nie walczą, myślę, że możemy sobie przerzucić w tym kierunku w celu właśnie takim, by wesprzeć pozostałych.
Commandment. Ewes.
Commandment. Leon.
Yes.
Niech wszyscy sobie przejdą, ponieważ została nam jeszcze tutaj jedna strona.
Right.
Yes.
Ready. Forster. Forster.
Nie wiem po co to wszystkie ulepszenia, nie wiem po co piąty poziom, ale niech będzie. Mamy erę przemysłu, możemy sobie to wszystko polepszać, tym bardziej, że mamy na to fundusze, to tym bardziej możemy sobie pozwolić, żeby takie ulepszenia po prostu wprowadzić. O, tu już widzę, żadnych ulepszeń zrobić nie możemy. Wy tu zniszczyliście, więc dołączycie do całej reszty.
Ready. Yes. Commandment.
Bo to jednak są tutaj nasze siły.
I wall.
What can I do? I'll do it. I'm going now. I'll attack!
Ale tak, mody.
Commandment. US.
Yes. Commandment.
Naszym zadaniem wiecie co jest.
Yes. Ewes.
Yes. Yes.
Commandment.
No tu zdecydowanie myślę, że nie będą mieli zbytnio dużych szans.
Leon!
Ratusz w ten sposób zostanie naprawdę bardzo szybko zniszczony.
Udało się!
Już nas opuszczasz?
Jeśli mam dostać swoje pieniądze, muszę dokończyć budowę kolei.
Brakuje ci pieniędzy, co? Tu mogę pomóc. Złota, które znalazłem w górach, starczy dla nas dwojga.
Co proponujesz?
Ty masz ludzi, ja jestem sam. Niech pomogą przy wydobyciu, a zyski podzielimy na pół.
70% i najpierw chcę zobaczyć to złoto.
W porządku. Zabiorę cię do Colorado. Po drodze zajrzymy do mojej kopalni, a potem wrócisz do swoich pociągów. Może być?
Zgoda. Ruszajmy.
No i w ten sposób kończymy ten odcinek. Jeśli Wam się spodobał, to koniecznie łapeczki w górę, komentarze oraz subskrypcja. A my widzimy się już niebawem w kolejnym odcinku. Cześć i czołem.